Bielawie.
Lub ciaponksy.
Ciapąks.
Ciaponksy też. Natomiast dawno, dawno temu jeździły takie pociągi, takie lokomotywy, które były lokomotywami parowymi. Właśnie jak kolega powiedział, sypało się węgiel do kotła, w kotle kocioł gotował wodę, która była tutaj w tym dużym...
Ja też jechałam pociąg, jak byłam malutka jeszcze.
Usiądź walić zęby. Usiądź.
Jeszcze malutka byłaś, no ty...
Ja już dopiero roczek miałam.
Dobra, to teraz wam przeczytam o tej starej lokomotywie, może być?
Tak.
Dobra. Stoi na stacji
Pociąg.
loko,
Motywa.
Lokomotywa.
ciężka,
Ja to znam.
To mów z panem.
ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, a żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, puch, jak gorąco, uff, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a palacz jeszcze węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali. Wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim jedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
Kiełbasy. Ja to znam.
Bardzo dobrze.
Ja to znam.
A czwarty wagon pełen bananów.
Nanu.
A w piątym stoi 6 fortepianów. W szóstym armata. O, jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie.
Żyrafy.
Pięknie. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze 40. I sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści, lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się natężał, to nie udźwigną.
Ja to znam.
Taki to ciężar. Nagle gwizd! Nagle świst! Para koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, muszę przewrócić, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to tak, to tak, to tak, to gładko, tak lekko, tak toczy się dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna zzielona, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże A jakże to, a czemu tak gna? A co to tak, co to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. Ta para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, i tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak. I pojechała.
Monika. Ja to znam, proszę pana.
Znasz? Kurde, popatrz, kurde, to ja musiałem czytać, jakby ty to znałaś, to po co ja to czytałem?
Mogła ona przeczytać.
<laughs>